TalkShop. Angielski w biznesie. Odcinek 96. Jak porównać wady i zalety po angielsku.
Okay, pros and cons. Pro, Migo needs you. Con, you're useless to him if you're dead.
Hi there! Z tej strony Karolina z ASAP Speak and Play. Chcesz porównać koszty i zyski, wady i zalety? Poznaj 5 wyrażeń, które ułatwią Ci zrobienie tego po angielsku. 1. On the one hand, on the other hand. Z jednej strony, z drugiej strony. W języku angielskim przedstawiamy rzeczy na jednej dłoni i na drugiej dłoni. Usłyszysz teraz dwa przykłady. Słuchaj i powtarzaj na głos. Z jednej i z drugiej strony.
On the one hand and on the other hand.
On the one hand and on the other hand.
On the one hand and on the other hand.
Wiesz, z jednej strony chcę o niej zapomnieć, ale z drugiej strony.
On the one hand, I want to forget her. On the other hand,
You know, on the one hand, I want to forget her. On the other hand.
On the one hand, I want to forget her. On the other hand,
2. The good news, the bad news. Dobra wiadomość i zła wiadomość. Usłyszysz teraz trzy przykłady. Słuchaj i powtarzaj na głos. Dobra wiadomość jest taka, że.
Well, the good news is.
Well, the good news is.
Well, the good news is.
Zła wiadomość jest taka, że.
The bad news is.
The bad news is.
The bad news is.
Dobra wiadomość jest taka, że znowu się do mnie odzywa. Zła wiadomość jest taka, że mówił Louis prawdę.
Well, good news is he's speaking to me again. Bad news is he was telling Louis the truth.
Well, good news is he's speaking to me again. Bad news is he was telling Louis the truth. Powtórz za mną. Well, good news is he's speaking to me again. Well, good news is he's speaking to me again. Bad news is he was telling Louis the truth.
Bad news is, he was telling Louis the truth. Well, good news is he's speaking to me again. Bad news is, he was telling Louis the truth.
No. Good news is he's speaking to me again. Bad news is he was telling Louis the truth.
3. The pros and the cons. Wady i zalety. Za i przeciw. Pros to pro, czyli za. To zaleta. Cons, czyli con, przeciw, czyli wada. Po amerykańsku mówimy the pros and the cons, a po brytyjsku the pros and the cons. Niech cię nie zmyli kolejność słów. Po angielsku mówimy the pros and the cons, a po polsku mówimy odwrotnie, wady i zalety. Usłyszysz teraz dwa przykłady. Słuchaj i powtarzaj na głos. Ma to swoje wady i zalety.
Has its pros and cons.
It has its pros and cons.
Has its pros and cons.
Okej, plusy i minusy. Plus, Migo cię potrzebuje. Minus, jesteś dla niego bezużyteczny, jeśli jesteś martwy.
Okay, pros and cons. Pro, Migo needs you. Con, you're useless to him if you're dead.
Okej, pros and cons. Pro, Migo needs you. Con, you're useless to him if you're dead. Powtórz za mną. Okay, pros and cons. Pro, Migo needs you. Okay, pros and cons. Pro, Migo needs you. Con, you're useless to him if you're dead. Con, you're useless to him if you're dead. Okay, pros and cons. Pro, Migo needs you. Con, you're useless to him if you're dead.
Okay, pros and cons. Pro, Migo needs you. Con, you're useless to him if you're dead.
4. Advantages and disadvantages. Zalety i wady. Advantage to również przewaga. Have an advantage. Mieć przewagę. Disadvantage to również niekorzystna sytuacja, gorsza pozycja. We are at a disadvantage now. Jesteśmy teraz na gorszej pozycji. Usłyszysz teraz dwa przykłady. Słuchaj i powtarzaj na głos. Samotne podróżowanie ma wiele zalet.
There are many advantages to traveling by yourself.
There are many advantages to traveling by yourself.
There are many advantages to traveling by yourself.
Dostaję wszystkie wady bycia zamężną i żadnych zalet.
I get all the disadvantages of being married and none of the perks.
I get all the disadvantages of being married and none of the perks. Powtórz za mną. And none of the perks. And none of the perks. I get all the disadvantages of being married. I get all the disadvantages of being married. I get all the disadvantages of being married and none of the perks.
I get all the disadvantages of being married and none of the perks.
5. The benefits outweigh the costs. Korzyści przeważają nad kosztami. I moje ulubione wyrażenie, bardzo profesjonalne, biznesowe wyrażenie. Coś przeważa nad czymś. A outweighs B. W języku angielskim używamy słowa weigh, czyli ważyć. Jeśli coś outweigh inną rzecz, to oznacza, że jest znacznie cięższe, czyli jest go więcej. The costs outweigh the benefits. Usłyszysz teraz dwa przykłady. Słuchaj i powtarzaj na głos. Pozytywne skutki wyraźnie przeważyły nad negatywnymi.
Positive effects clearly outweighed the negative.
The positive effects clearly outweighed the negative.
Positive effects clearly outweighed the negative.
Korzyści przeważają nad kosztami.
The benefits outweigh the costs.
The benefits outweigh the costs.
The benefits outweigh the costs.
Well done! Podsumujmy wszystko. Jak przetłumaczysz? Z jednej strony i z drugiej strony. On the one hand and on the other hand. Dobra wiadomość jest taka, ale zła wiadomość jest taka. The good news is, but the bad news is. Ma to swoje wady i zalety. It has its pros and cons. Samotne podróżowanie ma wiele zalet i wad. Traveling alone has many advantages and disadvantages. Traveling alone has many pros and cons. Zalety przeważają nad wadami. The pros outweigh the cons. Good job! Poznałeś dziś 5 sposobów porównania wad i zalet, korzyści i kosztów. Chciałabym się dowiedzieć, czy ilość języka angielskiego w podcaście jest dla Ciebie wystarczająca. Dlatego zachęcam Cię do zostawienia opinii w ankiecie, którą załączam w opisie. A jeśli chcesz zacząć uczyć się efektywniej, to zapisz się na mój newsletter. Zaczęłam właśnie serię Mistrzowskie Strategie Językowe. W tym newsletterze będę przekazywała najlepsze strategie nauki języka obcego. Link znajdziesz w opisie. Dzięki za udział. Till the next time. Cheers!